Codzienna rutyna Sammie'go, twórcy gry Steal a Brainrot. Ósma, pobudka, teoretycznie. Sammy budzi się przy dźwięku alarmu, który sam zaprojektował do gry i teraz tego żałuje. Przez 10 minut leży i przewija TikToka, żeby sprawdzić, czy Steal a Brainrot zrobił kolejną mini-viralową falę. 8:30, kawa plus zapis pomysłów. Parzy kawę tak mocną, że teoretycznie powinna mieć własny kod źródłowy. W notatniku zapisuje: 3 genialne pomysły. 5 bezsensownych. 1, który brzmi jak dobra mechanika, dopóki ktoś go nie przetestuje. Dziewiąta. Przegląd społeczności. Sammy otwiera Discorda. Widząc 247 nowych wiadomości w kanale Bugi, zastanawia się, czy gra czasem nie programuje się sama. Dziesiąta. Programowanie. Kompiluje. Gra się wysypuje. Sammy też mentalnie się wysypuje. 12. Lunch. Zjada cokolwiek, co nie wymaga gotowania. Nie przeszkadza w pisaniu kodu jedną ręką. Nie zostawia tłustych śladów na klawiaturze, aż tak. 13. Tworzenie nowych ASSETUW. Rysuje nowy model postaci. Stwierdza, że wygląda za normalnie. Dodaje jej dziwny taniec, świecące oczy i odgłos, mam brerte. Teraz jest brainrotowo. 15. Testowanie. Uruchamia grę. Nowa postać zaczyna tańczyć w miejscu, teleportuje się do nieba i eksploduje. Sammy zapisuje, może zostawić? Wygląda zabawnie. 17. Krótki spacer. AKA 3 minuty wyjścia do sklepu po energetyka. Jego mózg w końcu dostaje tlen, ale tylko minimalną ilość. 18. Wideo na social media. Nagrywa update dla fanów. Hej, pracuję nad czymś dużym, ale jeszcze nie mogę powiedzieć, czyli nic nie powie. 20. Nocna faza produktywności. Prawdziwe flow zaczyna się po zachodzie słońca. Kod pisze się sam, albo tak mu się wydaje. Powstaje 70 linii, z czego działają 3. Druga. Wieczorny BRAINROT. Słucha piosenek z trendów TikToka. Zastanawia się, czy dodać tryb, w którym gracz kradnie brainrot przeciwników tańcem. Trzecia. Sen. Zasypia z laptopem obok. Śni o kodzie, który działa za pierwszym razem, czyli science fiction.